Witam Was w kolejnym moim filmie. Niestety od ostatniego filmu minęło trochę czasu, z uwagi na to, że mm, liczba obowiązków, które w międzyczasie miałem, nie pozwoliły mi na mm, nagrywanie filmu, no ale mam nadzieję, że teraz będziemy mogli troszkę wrócić do poprzedniej częstotliwości dodawania nowych mm, materiałów. Dzisiaj, jak co miesiąc, podsumowanie zeszłego miesiąca. Mamy już połowę lutego, więc podsumujemy styczeń. No i oczywiście zrobimy to jak, jak zawsze, czyli najpierw podsumujemy fotowoltaikę, później podsumujemy pracę pompy ciepła. No i pokażę Wam jedną ciekawostkę związaną ze zużyciem dziennym dla pompy ciepła. A zatem zaczynajmy. Zacznijmy od podsumowania pracy fotowoltaiki. W miesiącu styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego moje dwie instalacje wyprodukowały łącznie czterysta dwie kilowatogodziny. No i jak sobie sprawdzimy wyniki z poprzednich lat, no to był najlepszy wynik, jeżeli chodzi o historię instalacji w styczniu. Widać to dobrze tutaj na, na wykresie, że ten słupek jest tutaj najwyższy, no najwyższa wartość. Nie wydaje mi się, że ta wielkość produkcji, którą tutaj mamy, jest związana tylko i wyłącznie z ilością słonecznych dni. Wydaje mi się też tutaj kluczowy brak śniegu w styczniu, który sprawił, że jednak instalacja fotowoltaiczna codziennie mogła pracować, dlatego tak wysoki wynik, w sumie o jedną trzecią wyższy od wyników z poprzednich lat. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Jeszcze tutaj podsumowanie z <clears throat> poprzednim miesiącem. Jak widzicie, no, mamy tutaj wzrost tego aspektu produkcyjnego, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Przejdźmy zatem do pompy ciepła. Jeżeli chodzi o pompę ciepła, to styczeń był e, niezły, wydaje mi się, jeżeli porównamy do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, natomiast no, gorszy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Można powiedzieć, że wynik jak na razie taki średni. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądało w lutym. Przejdźmy do zużycia dziennego. To jest trzydzieści pięć kilowatogodzin dziennie. Takie zużycie dzienne w styczniu mieliśmy. Natomiast chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda teraz. Mamy teraz dosyć duży mróz, około tam minus jedenaście, dwanaście. Zobaczcie, to są wykresy mojej pompy. Ten wykres pokazuje, jak wzrastało zużycie dzienne podczas całego dnia. Czyli te miejsca, które mamy tutaj, to są jak gdyby wyniki końcowe dla każdego dnia.
Pozwólcie, że zwiększę troszkę tutaj ilość danych. No i zobaczmy, że dziennie tutaj e, mieliśmy zużycia na poziomie e, około czterdziestu, tutaj mieliśmy około pięćdziesięciu pięciu. No i teraz chyba najchłodniejszy dzień i w wczorajszym dniu mieliśmy tego zużycia pięćdziesiąt siedem kilowatogodzin. Oczywiście to się cały czas zmienia. Jak ja sobie wezmę tutaj wykres miesięczny, to też widzimy, jak te wartości falują. No w ostatnim czasie zimniej się zrobiło i widać, że, że ta pompa tutaj zużywa tej energii więcej. Więc można się spodziewać, że jeżeli chodzi o luty, bo luty zaczął się nam tutaj, no to będzie sporo wyższy od stycznia, który, którego kawałek tutaj widzimy. Myślę, że tak o jedną trzecią moglibyśmy się spodziewać wyższych wyników, ale oczywiście zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja pogodowa i temperatury w drugiej części lutego, ponieważ no, prognozy są takie, że, że ma być całkiem ciepło. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze krótkie podsumowanie. Mam nadzieję, że kolejne filmy na kanale pojawią się już w niedługim czasie. Już teraz zapraszam Was do subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć!